Dzień dobry, Iwonko. Odpowiadam na Twoje pytanie. Pierwsza kwestia relacji z Panem. Tu czytam imię i nie podaję. Co się zadzieje w tej relacji? Co się wkrótce zadzieje w relacji pomiędzy Iwonką? Propozycja, która nie będzie mieć mocy, niespełniona obietnica. Nadzieja na powrót, ale jednocześnie znowu takie same obietnice, próba wciągnięcia po raz kolejny w jakieś partnerstwo, ale jakoś nie czuję, żeby miało to potencjał zmiany. Dobra. Co się zadzieje w związku między Iwonką a w najbliższej przyszłości? Padną tutaj jakieś wyjaśnienia i będą między Wami rozmowy na temat uczuć. Natomiast ja bym powiedziała, że to będzie taka rozmowa, gdzie Ty powiesz, ja sobie te uczucia mam do Ciebie takie i takie i sobie je tak i tak realizuję, bo ja w taki sposób kocham, ja tak realizuję się, tak? W miłości. To samo powie on, czyli następuje tu jakieś wyklaryfikowanie być może nowego, wspólnego punktu widzenia, wyjaśnienie pewnych reakcji, bo ktoś robi coś, a druga osoba, tak, reaguje tak czy tak. Padną obietnice. Niestety myślę, że przełożenie pokazało, że one nie zostaną dotrzymane. I teraz mam kartę głupca. Karta głupca to mniej więcej wychodzę na tym jak Zabłocki na mydle, tak? Więc Może zaryzykuję. Mimo tego, że wychodzę na tym jak Zabłocki na mydle, to jeszcze raz dam szansę, jeszcze raz zaryzykuję. Aczkolwiek ta karta głupca no też kusi mnie, żeby powiedzieć, że Państwo no, w jakimś sensie każdy z Was pójdzie nową drogą. Pójdzie nową drogą. Tu będzie coś takiego, poczucie krzywdy, ojej, jaki, to możesz mówić ty, to może mówić on, jaki ja jestem, jaka ja jestem skrzywdzona, wszystko na mnie, to co złe spada, z twojej strony oczywiście, tu obarczasz mnie jakąś winą za coś tam, czego nie robię, no tego typu pretensje, tego typu pretensje. Ale też jeszcze może być jedno znaczenie tych dwóch kart, a mianowicie te niespełnione obietnice, bo to była część planu. I teraz tak, może ty sobie zrobisz taki plan, że zostawisz człowieka, ale to będzie częścią twojego planu, gdyż jakby faktyczny rezultat twój do osiągnięcia jest taki, że chcesz mu pokazać, kto tu jest górą i mimo wszystko plan zakłada to, że chwilowe odejście będzie skutkować połączeniem ponownym. Więc ten czas, który jest przed Wami najbliższy, to nie będzie sielanka. Jednocześnie plan, ten, o którym powiedziałam, że Ty możesz mieć taki plan, ten plan może dotyczyć drugiej strony, jego. Czyli rozejdźmy się, ale w domyśle, okej, ja jednak chcę, żeby nastąpił powrót. Więc obie strony powiedziałabym, że będą tu mocno kombinować. Każdy będzie chciał wdrożyć reguły swojej gry. No tak, no powiedziałabym, niełatwa ta relacja wasza. Dobra, a teraz finanse, kariera, prawo i artystyczne zajęcia. Jak się rozwinie dla Ciebie działka związana z prawem i działalnością artystyczną, pierwszą i drugą. A jeśli chodzi o pierwszą działkę, no dobra, zacznę od początku. Jeśli chodzi o te prawne aspekty, to tutaj wyjaśni się kwestia jakiejś straty finansowej. Czyli, nie wiem, możesz wziąć dokumenty, zrobić rozliczenie, podsumować i się okaże, że na tym jakimś tam aspekcie nie zarobiłaś tyle, ile planowałaś zarobić.
Ale to się, jak mówię, to się wyjaśni. Czyli być może tutaj będzie taka refleksja z Twojej strony, czy ten kierunek, w którym idę, on co prawda nie przyniósł mi zakładanego rezultatu finansowego, ale warto go kontynuować, gdyż no, w przyszłości mam nadzieję, że to przyniesie rezultat, czy też z różnych opcji innych wybierzesz coś jeszcze, co Twoim zdaniem będzie dodatkiem, tak, do tej jakby pierwszej linii. Czyli cała sprawa, że wyjaśni się kwestia jakiejś straty finansowej, doprowadzi do podjęcia przez Ciebie konstruktywnych decyzji i myślę, że to dobrze. Teraz tak, kwestia związana z działalnością artystyczną numer 1. No tu widać taką kwestię, a mianowicie dużo emocji w to wszystko jest włożone, ale uwaga, bo może być coś takiego, że ktoś Ci podbierze, krótko mówiąc, ukradnie występ, ukradnie rolę, ukradnie utwór i będzie to powodowało spore emocje. Natomiast no też takie mam odczucie, że jakbyś może troszeczkę, może, Jezu, no jak to powiedzieć, złodziej czasu. Przychodzi mi coś takiego na myśl. Złodziej czasu, ale to co, żebyś, no raczej nie, no w karcie Księżyca jest bardzo dużo emocji związanych. No więc co komu kradnie emocje, albo co komu kradnie występ i emocje są z tym związane. Kto komu kradnie czas. Może chodzić o czas, ale bardziej bym powiedziała, że może tu chodzić o jakieś takie dziwne, dziwne sprawy związane z podebraniem roli, utworu, czegoś takiego. I ostatnia działalność artystyczna. Artystyczna, no też można, no tak, artystyczna, okej. Tak to nazwijmy dla potrzeb filmu publicznego. Nie patrz na to, co było, skup się na tym, co jest. Zobacz, co masz, tu i teraz. Odżałuj coś, co się nie udało. Zacznij od nowa. I jeszcze, nie wiem, tematycznie Ja nie wiem, jaki ty rodzaj tej sztuki uprawiasz, jaki temat, ale tak. No albo to może dotyczyć zdrad, to o czym będziesz pisać. Może dotyczyć zdrad, może dotyczyć jakichś chytrych planów, intryg. Nawet bym powiedziała żalu lub żałoby. Temat, mówię, żal lub żałoba. Ale to tak mi przyszło pobocznie na myśl. Natomiast no, jak tu się będziesz czuć? Kontynuuj. To bym powiedziała tak. Nie ma co się oglądać wstecz. Jeżeli masz jakiś nowy pomysł, to zacznij to robić i kontynuuj konkretnie i konsekwentnie, krok po kroku. I z tego tutaj pokazują się pieniądze. Natomiast ta działalność artystyczna numer 1 może też chodzić o pieniądze. Tak, może chodzić o pieniądze, że tu będzie jakaś wydatek na coś, a to się okaże, że ktoś to zabrał i to są stracone pieniądze. No jakieś tu, nie wiem, dziwny szwindel. Dziwny szwindel, żebyś nie wpadła w jakąś pułapkę. I jeszcze ta opcja pierwsza, prawo.